Kochany panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze pan przychodzi do nas?
26 dzieci ze szkół i przedszkoli wzięło udział w finale 21. edycji Mikołajkowych Debiutów, która odbyła się 7 grudnia w sali widowiskowej Brzozowskiego Domu Kultury. Komisja konkursowa oceniła wykonawców w dwóch kategoriach wiekowych. W przedziale od 4 do 7 lat zwyciężyła Alicja Adam z zespołu szkół w Wesołej, zaś wyróżnienie otrzymała Alicja Dąbrowska.
Latające talerzyki jak ze snu, kapelusze, kapelusze. Tu na lądzie ma pierwszeństwo uśmiechu.
Wykonywałam piosenkę Kapelusze i przygotowywał mnie tata i pani Monika. Bardzo dobrze mi się śpiewało, jestem szczęśliwa z tej nagrody, z tego, tak można powiedzieć, miejsca.
Idę mam kapelusze szaty, to szybkie ostatnie hej, hej, hej.
Komisja w składzie przewodniczący Tadeusz Podulka oraz Dominika Dąbrowska i Rafał Kuźniar przyznała także nagrody w kategorii wiekowej od 8 do 9 lat. Miejsce pierwsze zdobyła Julia Czopik ze szkoły podstawowej nr 1 w Domaradzu.
I wszystko proste tak, trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać czas. Trzeba żyć najpiękniej, żyje się tylko raz. Trzeba żyć w
Praktycznie mój pierwszy debiut był, jak miałam 3 latka i pół. Śpiewu uczy mnie pani Ola w Domaradzu i druga pani Ola tutaj w szkole muzycznej. Chcę po prostu się rozwijać, być piosenkarką, być sławna.
No ja jestem oczywiście bardzo zadowolona, bardzo dumna z córki. Śpiewała pięknie, poradziła sobie z wszystkim idealnie i no co więcej powiedzieć, no wspaniale. <laughs> Ja jestem bardzo szczęśliwa.
Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, po deszczu trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem, jestem iskrą i wiatru powiewem, smugą światła, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która prześcignie czas.
Finał 21. edycji Mikołajkowych Debiutów podsumował burmistrz Brzozowa Józef Rzepka. Podkreślił rokroczne zaangażowanie pracowników Brzozowskiego Domu Kultury w organizację konkursu.
Szanowni Państwo, warto było. Warto było przyjść w dniu dzisiejszym do Brzozowskiego Domu Kultury, aby przeżyć wspólnie razem te wspaniałe chwile, które zgotowali nam nasi mali artyści.
Gratuluję pięknie naszym artystom, którzy wprowadzili nas w ten wspaniały nastrój dzisiejszego wieczoru. Dziękuję opiekunom za przygotowanie tych artystów, ale przede wszystkim gratuluję rodzicom, babciom, dziadkom za tak wspaniałe pociechy. Bądźcie szczęśliwi i dumni ze swoich pociech. Dziękuję wszystkim pracownikom Brzozowskiego Domu Kultury, którzy dbają o tą muzyczną oprawę, jak również przez cały rok prowadząc zjawiska muzyczne dbają o właściwe przygotowanie i poziom artystyczny naszych dzieci i młodzieży. Pozwólcie zatem, że wyróżnię kierownika artystycznego Mikołajkowych Debiutów pana Zygmunta Podulkę, jak również dyrektora Brzozowskiego Domu Kultury Sebastiana Bielskiego.
Jedno chyba cieszy bardzo, że ten konkurs nabiera takiej ogłady, takiej popularności. Staje się już popularny tak, że nawet pomimo, że ja jeszcze nie zdążę wysłać zgłoszeń, już mi się pytają niektórzy, jak tam z konkursem, że już przygotowaliśmy, mamy przygotowanych uczestników, czyli no po prostu już wszedł do takiego jakby kanonu tych występów konkursowych w naszym Domu Kultury, które są no, od czasu do czasu prowadzone, a ten akurat od 21 lat. Trzeba się z tym cieszyć. Właściwie miałem przez moment takie myśli, że może by coś wymyślił nowego, może już się troszkę się już zużył ten konkurs, ale okazuje się, że nie. Nagrody były naprawdę bardzo, zresztą no, niektóre dzieci nie mogły sobie poradzić i to są nie tylko duże gabarytowo, ale to są bardzo, bardzo drogie nagrody. Pan burmistrz przeznaczył pokaźną sumę pieniędzy na te nagrody.
Burmistrz Brzozowa Józef Rzepka wręczył nagrody i złożył gratulacje zwycięzcom. Oceny poziomu tegorocznego konkursu dokonał Tadeusz Podulka, przewodniczący jury.
Konkurs bardzo potrzebny, bo właśnie ta kategoria wiekowa tak naprawdę nie ma gdzie się pokazać, nie ma gdzie występować, a tutaj właśnie od takich małych dzieciaczków nieraz zaczynają się te wielkie kariery muzyczne. I muszę powiedzieć, że poziom tegoroczny no, był dość zróżnicowany, ale w drugiej kategorii mieliśmy wielkie problemy, żeby wyróżnić tylko 3 miejsca, bo naprawdę można było wyróżnić 6-7 osób, które były bardzo wyrównane na wielkim poziomie. Było kilka niespodzianek in plus i to nas naprawdę mobilizuje do dalszej pracy i tego festiwalu nie wolno przerywać.
Kochany panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta mnie o to, czy pan znajdzie prezent pod choinką.
Minką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem? Dzieci chcą panu dać w prezencie serca szczero złote. Takie serduszka pięknie grzeją w długich podróżach wśród zamieci. Dzieci są pana Mikołajem, a pan jest Mikołajem dzieci. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju.